Szybki tutorial z Blendera, odcinek szósty, Asset Browser. Zapraszam. Zanim przejdziemy do wstawienia okien i dachu, warto poświęcić chwilę na zapoznanie się z wbudowanym Asset Browserem. Jest to blenderowa biblioteka modeli, tekstur czy H D R-ek, wszystkiego co tam powrzucamy, które możecie importować, nie przerywając pracy nad bieżącym projektem. Jednak zanim zaczniecie z niej korzystać, konieczne jest odpowiednie jej skonfigurowanie, a następnie wypełnienie assetami. Pierwszą rzeczą, którą należy wykonać, jest stworzenie na dysku folderu, w którym będziecie przechowywać swoje assety. Nie musi to być jeden folder, możecie dodawać wiele ścieżek, ale ważny tu jest porządek i konsekwencja, bo im wcześniej się tego nauczycie, tym lepiej będzie Wam się pracowało w przyszłości. Mając folder, musimy wskazać Blenderowi ścieżkę do niego. W oknie preferencji wchodzimy w zakładkę File Paths, a następnie w kategorii Asset Libraries dodajemy bibliotekę i wybieramy domyślną metodę importowania. Link, Append lub Append Reuse Data. Obiekty linkowane do sceny nie będą fizycznie przechowywane w pliku, nad którym pracujemy, przez co nie będziemy mogli ich edytować, ale jednocześnie nie będą wpływać na rozmiar projektu na dysku. Blender będzie sczytywać geometrię, materiały oraz lokalizację obiektu z pliku źródłowego, także żeby nim poruszać, konieczne jest jego skopiowanie, ale o tym za chwilę. Opcja Append załaduje nam geometrię wraz z materiałami, dzięki czemu obiekty, obiekt stanie się w pełni edytowalny, a zarazem powiększy nam rozmiar pliku naszego projektu na dysku. I ostatnia opcja Append Reuse Data sprawia, że pierwszy obiekt jest klasycznie appendowany na scenę, a kolejne obiekty są już zlinkowane do niego, czyli połączone. Powoduje to, że edytując jeden, automatycznie będziemy edytować wszystkie inne obiekty zlinkowane. Metodę importowania zawsze możecie dostosować w oknie Asset Browsera. Kiedy to już wiemy, przygotujmy nasz pierwszy asset. Dodajmy na scenę Suzanne, a następnie oznaczmy ją jako asset w Outlinerze. Ostatnim krokiem będzie zapisanie pliku z assetem we wcześniej przygotowanym folderze. W tym momencie nasza Suzanne powinna pojawić się w Asset Browserze. Pozostaje więc tylko przypisać ją do odpowiedniej kategorii, żeby nie robić sobie bałaganu, po czym możemy z niej korzystać. Kopiowanie w Blenderze przeprowadzamy na dwa sposoby. Korzystając z klawiszy Alt D, które spowoduje utworzenie kopii zlinkowanej z bazowym obiektem, a obiekty zlinkowane zawsze mają identyczną geometrię i materiały. Edytując jeden, automatycznie edytują nam się wszystkie zlinkowane kopie. Opcja ta potrafi oszczędzić dużo pamięci i odciążyć nam scenę, ale jedyne indywidualne transformacje, jakich możemy dokonywać na zlinkowanych obiektach, to ich przesuwanie, skalowanie i rotacja. Drugim sposobem na kopiowanie obiektów jest skrót klawiszowy Shift D, który tworzy nam kopię obiektu bazowego całkowicie z nim niepowiązaną. Pozwala to na indywidualne edytowanie każdego z obiektów, jednocześnie zwiększając zużycie pamięci. Dlatego zawsze zanim zaczniecie coś kopiować, najpierw zastanówcie się, do czego będzie służyć Wam ta kopia.